Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Anny Potyry, Kat. Tomasz Branicki jest komandosem i snajperem, który obecnie ma troszeczkę gorszą karierę i para się różnorodnymi zajęciami, bierze różnorodne zlecenia. No i między innymi dostaje nietypowe zlecenie od swojej byłej potencjalnej teściowej. W grę wchodzi znalezienie zabójcy sprzed kilkunastu lat. Zabójcy jej syna i córki ich znajomych. Całe wydarzenie toczyło się na imprezie zamkniętej, czyli w bardzo małym gronie 60 paru osób czy 50 paru osób. Całe grono tych osób zostaje zawężone, podejrzanych zostaje zawężone do kilkunastu osób. A mimo tego przez wiele lat zabójca nadal nie został znaleziony. Do tego w Europie grasuje zabójca polujący na kobiety i w ten sam sposób zabijający jak na owej imprezie. Jak do tego doszło? Kto stoi za tymi zabójstwami? Przekonajcie się sami, sięgając po książkę. Jest to świetnie napisany kryminał. Wchodzimy tutaj, czy ta powieść detektywistyczna bardziej, wchodzimy tutaj do akcji. Z jednej strony mamy spojrzenie na bohatera, który zabija. Poznajemy jego sposób myślenia. Z drugiej strony widzimy tę całą akcję, śledztwo toczące się w Europie, a z trzeciej strony widzimy to, w jaki sposób powoli, systematycznie do prawdy dąży Tomasz Branicki, któremu znalezienie mordercy zlecono. Mamy tutaj poruszone wiele wątków społecznych, ważnych wątków społecznych. Wchodzimy w realia komunistyczne. Poruszona jest przemoc i współpraca z władzami, wykorzystywanie władzy do własnych celów i stosowanie przemocy wobec innych. Zobaczymy też, jak potomkowie ofiar się zachowują, jak zachowują się także ich wnuki. Mamy tutaj bardzo wiele ważnych problemów poruszonych. Problem tego, w jaki sposób tworzone są rodzinne tajemnice i dlaczego wypłynięcie ich bywa czasami szokujące.